Cześć, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o modelu Air Force One. To jest model, który jest na rynku już od 1982 roku, więc tego czasu już za nami minęło. But od tego czasu niewiele się zmienia. Nic tak naprawdę. Może dochodzą różne wersje kolorystyczne, ale tak naprawdę bazą jest zawsze tutaj solidna podeszwa, czyli taka, widzicie, dosyć gruba. W środku jest umieszczony system R, dosyć porządna taka skóra premium, szerokie sznurówki, emblematy, które sugerują i podpowiadają, o jakim modelu mówimy i co nosimy na nogach. Tutaj akurat prezentuję Wam taką super kolorystykę białą, oczywiście baza klasyk, ale z takim fajnym metalicznym swooshem. To jest taki troszeczkę powrót do lat 90., a te lata 90. dzisiaj są bardzo takie na topie. Podążamy za tą modą, więc też Nike nam wprowadza na rynek taką odsłonę buta. Naprawdę polecam tego buta bardzo serdecznie. Zapraszam Was również tutaj do obejrzenia na naszej ścianie dosyć szeroką ofertę tego buta, którą mamy. Oczywiście biały kolor tutaj dominuje, dlatego że kolor biały jest takim chyba najbardziej stonowanym i uniwersalnym, jeżeli chodzi o tą sylwetkę. I tu na przykład zbliżej Wam troszeczkę pokażę taki model Air Force'a, który jest w takiej odsłonie shadow, czyli można by tak o nim troszeczkę powiedzieć, że to jest taka podwójna radość. Dlatego, że mamy tak podwójnego swoosha, czyli ten znaczek jest podwójny. Z tyłu mamy też dwa razy umieszczony napis R. Oprócz tego na tą podeszwę szeroką, fajną, taką grubą jest jeszcze naszyta taka fajna gumowa nakładka. To jest tylko taka gra wizualna i estetyka. Podwójne miejsca na sznurówki. I tutaj też takie małe wstawki, takie po prostu sprawia wrażenie jakby, no jak sama nazwa też wskazuje, shadow. Więc ta sylwetka jest naprawdę bardzo popularna. Bardzo też jest lekki ten but w ogóle, akurat ta odsłona tego buta. Możemy jeszcze też bliżej, słuchajcie, przyjrzeć się <laughs> takiej odsłonie, gdzie jest tak naprawdę nacisk położony na monobrand, tak? Czyli dużo tutaj widzimy jest R, Nike R, I oczywiście też Air Force One. Przepiękna jest tutaj, wydaje mi się, godna polecenia i opowiedzenia właśnie ta metka tutaj, ta historia. Zawsze do tej pory metki mieliśmy w produktach tekstylnych, tak, na odzieży, na bluzach, a tym razem Nike postanowiło nam zrobić taką niespodziankę i zaprezentować tutaj właśnie na tym języku, w które te metki jest wpleciony przepięknie, wplecione są sznurowadła. Więc polecam Wam ten model. Oczywiście zupełnie baza, to jest taki klasik biały. Dziewczyny po prostu szaleją na punkcie tego buta. Jest odsłona, o właśnie ten jest dobrym też tutaj do zbliżenia. To jest taka smuklejsza wersja tego Air Force One'a. Może ma troszeczkę tutaj taką grubszą, wyższą podeszwę. Jest to Nike Air Force Sage, więc też Wam go również bardzo gorąco polecam. Za moimi plecami jest naprawdę dosyć taka bogata oferta tego modelu, więc w linkach pod filmem znajdziecie do nich wszystkich dostęp, czyli będziecie mogli sobie obejrzeć każdy model z osobna. Bardzo naprawdę je gorąco polecam. Każdy też kolor, nie bójcie się nawet podejść do takiego koloru bardziej odważnego, zielonego. Więc to by było chyba wszystko w temacie modelu buta Air Force One. Ja Wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam Was do tego, żebyście subskrybowali nasze konto. To nam bardzo pomoże. I oczywiście w linkach pod filmem wrzucajcie proszę produkty, które chcecie oglądać, które chcecie, żebym opowiedziała, bo to jest konto dla Was, więc nasza współpraca będzie bardziej korzystniejsza. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.